Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie odstawiłam moje auto pod szkołą rodzenia, ale do tej szkoły rodzenia wybierzemy się za kilka godzin, bo najpierw musimy pojechać do okulisty. I jak badałam mój wzrok jakiś czas temu, to usłyszałam coś w stylu: no tutaj jest takie ciśnienie w oku na granicy, jest okej, ale musimy to kontrolować. I ostatnio wyczytałam, że właśnie w drugim trymestrze warto wybrać się do okulisty, żeby sprawdzić to ciśnienie w oku, żeby sprawdzić wadę wzroku i tak dalej, żeby mieć to pod kontrolą, więc właśnie do tego okulisty się wybieram. A odstawiam auto pod szkołą rodzenia ze względu na to, że prawdopodobnie będę miała wstrzykiwane te krople, które rozszerzają źrenicę i wtedy nie można jeździć autem, bo się tak dobrze po prostu nie widzi. Więc czekam teraz na Martę, żeby mnie stąd odebrała, żeby mnie zawiozła do okulisty, potem mnie przywiezie z powrotem do szkoły rodzenia i wtedy już pójdziemy na pierwsze zajęcia z rodzenia. Ciekawe doświadczenie. Dzisiaj wybieram się sama ze względu na to, że Paweł wyjechał do Warszawy, ale na kolejne zajęcia na pewno Paweł ze mną się wybierze. Gdzie jest kurde Marta, bo my się nie wyrobimy. Powiedziała, że będzie zaraz. Jeżeli śledzicie kanał i subskrybujecie, to wiecie, że Marta lubi się spóźniać. Jest i ona, podjeżdża. Niespóźniona jakoś mocno. Hello!
Hello!
Jedziemy! Dobra, dojechałyśmy już na miejsce. Udało się w ogóle być przed czasem, co na nas jest dziwne. Idę szybko do lekarza i zobaczymy, po co mi pani powiedziała. Okazało się, że Marta ze mną po prostu niepotrzebnie jechała, bo nie miałam zakrapianych oczu.
Oj, pięknie.
Pani powiedziała, że mam za suche oko i muszę teraz przez trzy tygodnie brać takie maści, krople do oka, żeby je po prostu nawilżyć i potem po trzech tygodniach mam wrócić i wtedy będziemy badać dokładnie tak wszystko, wszystko i wtedy będziemy zakrapiać oczy, więc może będziesz musiała ze mną znowu jechać, bo nie wiem, czy Paweł będzie miał czas. Zobaczymy. Ale ogólnie mam wysokie ciśnienie w oku.
Zastanowi się, Ola, zastanowi.
I pani mówi, czy tutaj już jest jakieś leczenie na jaskrę, czy zaćmę, czy jakieś coś takiego?
No, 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 są takie, no.
No i ja mówię, że nie. I pani, a okej. Zobaczymy, co tam będzie. Muszę dzisiaj pojechać do apteki, żeby kupić te krople i wtedy za trzy tygodnie mamy wizytę taką badaniową i zobaczymy, co wtedy mi pani powie. Czy ty jesteś głodna? Bo ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam.
Nie, trochę podjadłam Nikosiowi płatków, ale to takie trzy łyżki może.
No to, to, jest, to jest matka, podjada dziecku jedzenie.
A co?
Dobra, jedziemy dziś na śniadanko, co? Tak na szybko.
No możemy, możemy.
Jak masz czas? Przed szkołą rodzenia muszę coś zjeść. Jedziemy na jedzonko. Dojechałyśmy już na miejsce do naszej kawiarenki i w ogóle jestem pierwszy raz na Jasieniu w Gdańsku. Jak tu jest ładnie!
No.
I patrzcie, jak wygląda ta kawiarenka, gdzie będziemy jeść śniadanko. Patrzcie, widzowie, jaki tu jest widoczek w ogóle z tej kawiarni. Tu jest kawiarnia, a tu jest widoczek. Dostałyśmy herbatki, zobaczcie, w takich dzbankach ona jest. Kurde, weź tym traf.
O właśnie.
Ale spoko to wygląda. Dostałyśmy już śniadanko i zobaczcie, widzowie, jak to wygląda. Że to jest coś pięknego. Ej, mega dobre śniadanko. Mamy nowe miejsce, Marta.
O, szkoda, że tak daleko.
No, daleko.
Ale raz na miesiąc można.
Ale dobra bułeczka, mega dobra. Jesteśmy już po śniadanku i powiem wam, że to było tak pyszne wszystko.
No.
Te pancake'i, te w ogóle jajecznica mega dobra. Marta w ogóle zrobiła zakupy, e, kupiła chleb i tak dalej.
Jem chleb.
Gdyby był Paweł w domu, to też bym wzięła chleb, ale wiem, że jak go nie ma, to on się u nas zmarnuje, więc bez sensu.
To nie zjem.
Przyjadę do ciebie wieczorem na kolację.
Dobra.
<laughs> Jedziemy teraz e, z powrotem do Gdyni i jedziemy na szkołę rodzenia. Jestem ciekawa, jak będzie.
Ja nie idę z tobą.
No nie, no ty nie, no ja idę sama. Więc y, idziemy i po dam wam znać jak wrażenia. Wróciłam już do domu i nie wiem, czy już to wspominałam w tym filmie, ale Paweł wyjechał na jeden dzień do Warszawy, więc musiałam wrócić, żeby wyjść z pieskami. Chciałam ominąć korki, więc po prostu nie opowiadałam wam na miejscu co i jak, tylko po zajęciach od razu e, spieszyłam się do domku. I ogólnie powiem wam, że nie miałam jakichś wysokich oczekiwań, jakby totalnie nie wiedziałam, czego się spodziewać po takich zajęciach, a było naprawdę bardzo fajnie, dużo takiej nowej wiedzy zdobyłam, wiecie, bo gdzieś tam czytałam różne książki odnośnie ciąży, porodu i tak dalej, ale tutaj macie kontakt z osobą, która się tak, wiecie, zna i możecie zadawać pytania na bieżąco, rozmawiać i tak dalej, więc spoko opcja. Bardzo się cieszę, że się zdecydowałam i że poszłam do tej szkółki, bo gdzieś tam była ona mi polecana wśród moich znajomych. I w ogóle dostałam prezencik. Mam tutaj pampersiki, to są w ogóle nasze pierwsze pampersy, jeszcze takich nie mieliśmy. Jakieś podkłady, książki, chusteczki w ogóle, jakieś takie rzeczy. Fajnie bardzo. Jakieś tutaj, kurde, szczoteczki, kremiki. No, powiem wam, że fajny prezencik. Dzisiaj miałam zajęcia z porodu naturalnego i w sumie z takich ćwiczeń, jakie powinno się wykonywać w trakcie porodu i tak dalej. Potem będę miała jeszcze zajęcia z cięcia cesarskiego i z połogu, z laktacji i z takiej ogólnej pielęgnacji dziecka. Ja jeszcze nie do końca wiem, jak będę rodzić, ze względu na to, że chciałabym ogólnie urodzić naturalnie, zobaczyć, jak to jest i tak dalej. Mega mnie ciekawi to doświadczenie. Wiadomo, że to boli, nie jest to jakieś super przyjemne i tak dalej, ale chciałabym po prostu tego doświadczyć, ale cały czas gdzieś tam na naszej drodze pojawiają się takie delikatne sygnały, że może będzie musiało być to cesarskie cięcie, ze względu na to, że mam bardzo, bardzo nisko łożysko. Ono się delikatnie podnosi, ale nie wiadomo, czy się podniesie na tyle, na ile powinno się podnieść. Takie osoby, które gdzieś tam miały styczność z ciążą, to wiedzą, o co chodzi. Oprócz tego, no tak jak dzisiaj byłam u okulisty, to ciśnienie w jednym oku jest dosyć duże i po prostu po tych kolejnych badaniach za trzy tygodnie zobaczymy, jak to oko wygląda, czy możemy w ogóle wdrożyć jakieś leczenie, czy będą jakieś inne dolegliwości i czy to będzie wskazanie do cięcia cesarskiego. Oprócz tego, widzowie, to już chyba wspominałam na poprzednim filmie, nasz synek jest bardzo duży, więc gdzieś tam też mamy na uwadze to, że może być tak, że po prostu będzie za duży i wtedy też będzie musiało być cięcie cesarskie. No więc dlatego na takich zajęciach ze szkoły rodzenia mam zajęcia z cesarskiego cięcia i z naturalnego porodu, żeby po prostu, wiecie, być przygotowanym na dwie opcje. Dzisiaj na zajęciach siedziałam sobie na takiej piłce gimnastycznej i wykonywałyśmy tam różne ćwiczenia, ale też po prostu sobie na niej siedziałam i była to w ogóle mega spoko opcja i zastanawiam się, czy nie kupić sobie już teraz takiej piłki, żeby po prostu sobie na niej siedzieć, ewentualnie ćwiczyć te wszystkie e, ćwiczenia, których się dzisiaj uczyłam. Chyba dzisiaj wybierzemy się do jakiegoś Decathlonu, żeby kupić taką piłkę i po prostu móc sobie na niej siedzieć. Tylko nie wiem, jak ten o tutaj osobnik sobie poradzi psychicznie z taką piłką, bo on kocha wszystko, co jest nadmuchane i w najgorszym wypadku może być tak, że tą piłkę mi przedziurawi. Kupimy, zobaczymy, mam nadzieję, że będzie dobrze. Więc ja idę teraz z pieskami na spacer i potem wybierzemy się do galerii, żeby właśnie e, kupić tą piłkę i przy okazji też może zobaczymy sobie jakieś ciuchy, bo widzowie, mam taki problem, co ubierać, to jest po prostu jakaś masakra. Zaczęła być brzydka pogoda i dzisiaj znowu musiałam założyć Pawła spodnie. I jakby spoko, one są git, ale wiecie, no mimo wszystko chciałabym mieć takie fajne jakieś rzeczy, a nie, że chodzę, wiecie, w spodniach męża. Chciałabym sobie na przykład, nie wiem, kupić już takie trochę bardziej jesienne rzeczy, skoro jest taka brzydka pogoda na zewnątrz. Cel na dziś to znaleźć jakieś właśnie ciuchy, które będą dobre już na taką jesień, jesień. Przyjechałam już do galerii, e, przebrałam się na takie wygodniejsze ciuchy, bo powiem wam, że dzisiaj młody jest jakoś tak dziwnie ułożony, w sensie jest ułożony bokiem, ale tak mega, mega nisko, przez co cały czas czuję takie ciągnięcie, takie ciśnienie, takie naciąganie, nawet nie wiem, jak to określić, po prostu jakby mega dziwna pozycja, nigdy wcześniej takiej nie miał, dlatego po prostu założyłam sobie takie leginsy ciążowe i, i wiecie, wygodne buty i tak dalej, żeby nic mnie tutaj nie uciskało w Pawła jeansach. Muszę sobie w ogóle więcej takich leginsów ciążowych kupić. Wy polecaliście mi Lidla w ogóle, spoko. Polecaliście mi Calzedonię i jeszcze jakąś jedną firmę mi polecaliście z ciążowymi leginsami. Muszę sobie zamówić z tych trzech miejsc i po prostu porównać, które mi się najlepiej sprawdzą, bo wydaje mi się, że to będzie spoko opcja na jesień, że wiecie, zakładam sobie leginsy, jakieś agi, na to sweter, kurtkę i jakby jestem gotowa do wyjścia i jest mi wygodniej przede wszystkim, bo uważam, że wygoda jest tutaj najważniejsza. Przede wszystkim chciałabym zaliczyć H M. Chciałabym wejść do Kapala, zobaczyć rzeczy dla Bobaska, jak na przykład czapeczki czy kombinezon, bo słyszałam, że tam są fajne. No i muszę koniecznie pójść do apteki, żeby kupić krople na moje oczy i je po prostu już zakrapiać. Więc lecimy na shopping. Dobra widzowie, troszeczkę zaszalałam, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale mam nadzieję, że chociaż część z tych rzeczy będzie na mnie dobra i coś z tego dla siebie wybiorę. Przymierzałam wszystko i widzowie, te wszystkie rzeczy biorę, więc zakupy w H M uważam za udane. Przeszłam całego Kapala i to jest jedyny kombinezon, który jest w ogóle dostępny. No i nie wiem, czy taki chcę brać. Myślałam bardziej o takim misiowatym, takim cieplejszym. Tutaj chyba po prostu nic nie weźmiemy. W ogóle tu są tak piękne rzeczy dla dziewczynek. A dla chłopców? No są niektóre słodkie, ale właśnie nie ma takich typowo zimowych, a mimo wszystko no młody się urodzi w zimę, więc e, chyba muszę poczekać, aż przyjdzie taki, wiecie, asortyment zimowy i wtedy może się przejdę i znajdę właśnie jakiś fajny kombinezon, taki misiowaty czy coś takiego. Więc na razie się wstrzymuję, idziemy do apteki po moje krople do oczu i czy gdzieś jeszcze wchodzimy? Chyba to wszystko, jeżeli chodzi o zakupy. Jak parkowałam pod domem, to przypomniało mi się, że mieliśmy przecież jeszcze pojechać do Decathlonu, żeby kupić piłkę gimnastyczną. W sumie po to jechaliśmy i od tego się zaczął pomysł zakupów. No ale to nic, Kupię najwyżej jutro. Teraz pochwalę się Wam, co kupiłam w H M-ie, bo po prostu w przymierzalni nie chciało mi się tego pokazywać, więc zrobię Wam taki szybki haul zakupowy. Najbardziej się cieszę z tego, że udało mi się kupić jakieś spodnie, bo tak jak mówiłam, z tym miałam największy problem. Na początku kupiłam sobie taką koszulę, taka zwykła yy, w szaro-białe paski. Oprócz tego kupiłam sobie takie body, takie o, zwykłe białe i takie samo czarne. W ogóle to kosztowało z klubem trzydzieści pięć złotych, więc bardzo mało, a jest mega przyjemny materiał. Wzięłam sobie taką długą satynową spódnicę w panterkę. Taki o sweteros. Fajny będzie na taką jesień. Oprócz tego wzięłam takie materiałowe spodnie, które są e, zwykłe czarne, są obcisłe, ale na dole mają takie dzwonowate nogi. Wzięłam sobie jeszcze skiety e, długie, takie beżowo-brązowo-białe. Taki otopik, biały i czarny. I tutaj dwie pary spodni, czyli takie. One są takie trochę eleganckie, ale można je nosić na sportowo. I też takie yy, szare spodnie, też w sumie takie sportowo-eleganckie, ale fajnie wyglądają. W ogóle musiałam kupować elki. Z brzuchem trzeba się po prostu przyzwyczaić do tego, że nosisz większe rozmiary niż na co dzień. Widzowie, zapomniałam o najważniejszym, czyli o moich kroplach do oczu, które muszę stosować trzy razy dziennie. Niestety nie ma Pawła w domu, więc nie ma kto mi tego wkropić i mam nadzieję, że uda mi się samej to zrobić. Nigdy nie zakrapiałam sobie oczu sama. Ale czemu to nie leci? To w ogóle działa? Działa. Okej. Pierwsza wleciała. I druga też. Spoko. Gicik. Myślałam, że będzie gorzej, nie było aż tak źle. Ogólnie plan na dzisiaj jest taki, że jest prawie godzina dwudziesta. Ja o dwunastej dwadzieścia muszę być na lotnisku, żeby odebrać mojego tatę. Ogólnie teraz mój tata jest w Anglii i tam teraz przez jakiś czas będzie, ale przyjeżdża do nas na weekend, żeby się zobaczyć, żeby nam z pewną rzeczą też pomóc, więc jadę po niego na lotnisko i chciałabym do tej godziny nie spać, w sensie nie zasnąć, bo boję się, że jak zasnę, to będę tak zmęczona po dzisiejszym dniu, że nie wstanę, więc będę teraz robić wszystko, żeby po prostu nie zasnąć. Idę teraz chwilkę popracować, muszę zaplanować kilka filmów w przód, ze względu na to, że niedługo z Pawłem będziemy jechać na wakacje. Oprócz tego sobie pochodzę trochę po bieżni i może poglądam jakieś seriale, żeby po prostu, wiecie, zabić jakoś ten czas. No i wtedy wybierzemy się na lotnisko. Także ja idę ogarniać rzeczy i widzimy się później. Widzowie, właśnie dzwonił do mnie tata, że ma opóźniony lot. To jest coś, <laughs> czego najbardziej nie chciałam, bo wiecie, chciałam po prostu wytrwać do tej dwunastej, wrócić z tatą, wtedy pójść sobie spać na spokojnie i po prostu, wiecie, wstać rano. A okazuje się, że tata miał być o dwunastej dwadzieścia, a teraz pokazuję mu, że będzie o drugiej trzydzieści, czyli ponad dwie godziny opóźnienia już jest. Mam nadzieję, że to się dalej nie opóźni, tylko że po prostu tata rzeczywiście będzie o tej drugiej trzydzieści. No ale zobaczymy, jak to będzie. Idę po prostu spać i o drugiej się przebudzę i zobaczę, czy rzeczywiście tata już leci, czy, czy będzie tak, jak miał być, czyli o drugiej trzydzieści i wtedy po niego pojadę.
Dzień dobry, jest już prawie druga. Przed chwilą sprawdziłam, że taty lot jest planowo, w sensie planowo opóźniony, więc będzie o drugiej trzydzieści na lotnisku, więc zbieram się zaraz z łóżka i po niego jadę. Ale pojawił się, widzowie, jeden mały problem w międzyczasie, a mianowicie Paweł zasnął na stacji w Warszawie i nie mogę się do niego dodzwonić, nie mogę go obudzić. Ogólnie, tak jak już mówiłam, Paweł dzisiaj był na całodniowych nagrywkach właśnie w Warszawie i około godziny dwudziestej drugiej przed spaniem z nim rozmawiałam, że już wraca, ale że jest zmęczony i właśnie się na takie dziesięć piętnaście minut położy po prostu na stacji, wtedy wiecie, wstanie i wtedy przyjedzie do domu. No i tak już mija piąta godzina, Paweł dalej śpi. Rozładował mu się telefon, nie jestem w stanie się do niego dodzwonić, nie jestem w stanie go obudzić przez Find My iPhone, bo ma rozładowany telefon. Nie jestem w stanie też nic zrobić w apce Mercedesa, totalnie nie wiem, co robić i tak sobie właśnie przed chwilą pomyślałam, że zadzwonię do Maxa, bo Maksiu też jest w Warszawie aktualnie i może Maksiu pojedzie do niego i go obudzi. No chyba to będzie najlepsza opcja, bo nie mam totalnie pojęcia, jak inaczej to zrobić, a jutro rano mam zaplanowane mnóstwo rzeczy, więc musi wstać teraz w sumie jak najszybciej i dojechać do Trójmiasta na godzinę siódmą. Więc idę zadzwonić do Maxa i zobaczymy, czy Maxiowi uda się tam po prostu dojechać. Udało mi się dodzwonić do Maxia, na szczęście nie spał jeszcze. No i powiedział, że za chwilkę z Mateuszem wyjadą e, z domu i pojadą po prostu tam, gdzie Paweł jest aktualnie. Na szczęście wiem dokładnie, gdzie jest, więc chłopacy mogą do niego pojechać i go obudzić. Zaczęłam się, widzowie, też martwić, że wiecie, może coś się mu stało, że wiecie, nie, nie wstał, nie naładował telefonu, jakby to wiecie, nie mam z nim totalnie kontaktu, więc troszkę się stresuję, ale no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent znając Pawła i Pawła sen, to on po prostu śpi, więc zaraz do niego pojadą, a ja lecę teraz na lotnisko. Dobry.
O, cześć.
Odstawiłam właśnie tatę do domu. W międzyczasie jak jechaliśmy autem, to Maksiu zadzwonił już z Pawłem na kamerce, że Paweł się obudził, więc wraca już do domu. No i co? Czekam na niego i zobaczymy, o której dojedzie. Jezus, całe szczęście, że nic się nie stało, tylko że po prostu spał. Hit. Paweł i jego spanie. Widzowie, wrócił mój wspaniały mąż, król snu.
Jo, siemano. W moim Mercedesie się tak dobrze śpi. Ten fotel jest tak wygodny do spania dla mnie. On się idealnie profiluje pod ciało, żebym giga wyspany. Ale profilaktycznie, z uwagi na to, że była trzecia i żeby na pewno dojechać do domu, kupiłem sobie Red Bullka. Piję tego Red Bullka, jadę sobie, słucham muzyki na maksa, śpiewam. I się za... zamyśliłem, w sensie skupiłem na drodze i tym wszystkim i nie patrzyłem w ogóle na zegary. W sensie jakby zerkałem, ile jadę i tak dalej, ale nie, nie skupiłem się na tym, żeby szczegółowo patrzeć. Jadę, jadę, jadę i nagle patrzę, a tam zero paliwa. Zero, nic. A miałem piętnaście kilometrów do stacji. Ale dojechałem.
Dojechałeś. Pawciu robi nam śniadanko, bo stwierdziliśmy przez telefon, że oboje mamy ochotę na kanapki z taką szynką i z ogórkami. Ale ogólnie nie lubię szynek. Rzadko kiedy jem jakieś szynki. Ogórków korniszonych takich Też nie jadam zbyt często i to jest, kurde, takie dziwne jak dla mnie. Jestem ciekawa, jak to będzie smakować. Serio, widzę, po prostu od wczoraj wieczorem mam taką ochotę na takie coś.
Zrobię ci pierwszą i posmakuj. Czy jest sens w ogóle robić kolejne, no?
To?
Ugryź sobie.
Ale to jest dobre.
No ja lubię to raz na pół roku sobie też zjeść.
On będzie miał kubki smakowe po tobie.
No.
Ewidentnie to jest totalnie coś, czego ja nigdy nie wybrałam. My widzowie teraz idziemy do A S O, załatwić mnóstwo spraw i wieczorem pojadę kupić tą piłkę, więc e, widzimy się w domku wieczorkiem, jak już w sumie będzie piłka ze mną. Po całym dniu poza domem w końcu tu wróciłam i mogę teraz napompować moją piłkę. I co? I tak na niej siadam sobie po prostu?
No i jest.
Jest taka twarda. Na zajęciach miałam taką miękką.
Nie wiem, to może zapytaj się na zajęciach.
No ale jest wygodnie.
Ja miałem kiedyś taką z takimi uszkami.
Znaczy...
Takie uszka miało i tak się na niej...
I tak się skakało, nie?
No, miałem coś takiego.
Ej, też miałam coś takiego za dzieciaka. Ej, spoko, dziękuję za pomoc.
Nie ma sprawy.
Dobra widzowie, tutaj mam piłkę. Będę sobie na niej skakać, będę sobie na niej ćwiczyć różne ćwiczenia, których się nauczyłam na szkole rodzenia. Tamta piłka, na której ćwiczyłam, była taka miękka, ta jest twarda, ale w sumie nie przeszkadza mi to, bo jest jakby mi wygodnie na tym, więc chyba jest okej. Dajcie znać, czy wy wiecie, czy ona powinna być twarda, czy miękka. W sensie ja normalnie na niej siedzę. Jest wybrana odpowiednio do mojej wysokości i do mojej wagi, więc chyba jest git. Przynajmniej tak y, rekomendowali w Decathlonie. No dobra widzowie, ja sobie teraz troszkę poćwiczę, poskaczę i będę lecieć spać, więc e, kończę dzisiejszego vloga. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!